Konnichiwa, witam ponownie na kanale. Tym razem e, mały rarytasik, box, który, e, którego ciężko jest w ogóle dorwać. To jest T trzy W jeden, czyli Tier trzy Wave jeden. Dlaczego ciężko go dorwać? Nie mam żadnego pojęcia, ale w ogóle na AliExpress nie można go, nie można go znaleźć. Ja już sprawdzałem kilkukrotnie, no i nie ma go, nie wiem dlaczego. E, tym bardziej, że jest to T trzy, czyli ta seria, e, ta seria boxów, ta seria kart, e, w której można znaleźć te prestiżowe karty N R, czyli te Rainbow, te takie świecące zielone, ja wam później pokażę, jak one wyglądają. E, zresztą można znaleźć na, na innych moich filmikach. E, I dopiero te N R, czyli te najbardziej prestiżowe z tej całej serii T trzy, e, znajdują się w boksie T trzy W dwa, a to jest T trzy W jeden. Dlatego nie mam pojęcia, dlaczego tego boksu nie ma. Może właśnie dlatego go nie ma, że nikt nie chciał go kupować. <laughs> Ale oczywiście są tu karty I M R i tak dalej, przeznaczone właśnie, e, tylko do, dla tego rodzaju boksów, więc nie mam zielonego pojęcia, ale udało mi się go dorwać, uwaga, na brytyjskim eBayu. Tadam! Także ktoś z brytyjskiego eBayu sprzedawał i to nawet za dobrą cenę, bo dwadzieścia pięć funtów, e, a na AliExpress nie ma. No nie znalazłem. Może gdzieś jeszcze, e, zostały się ostatki, ale no nie ma. Także nie lada gratka. I jeszcze u mnie na kanale nie było openingu, mm, tego boksa. Także pierwszy raz i chyba ostatni, z racji tego, że nie można w nim znaleźć najbardziej prestiżowych kart przeznaczonych właśnie do, do tej całej serii T trzy. E, I no i nie można go w ogóle znaleźć. Tak wygląda ten, ten, ten cały ten boksik. dwadzieścia paczek, z tego co pamiętam. Dobrze mówię, dwadzieścia paczek po pięć kart oczywiście. No i co? No i zaczynamy unboxingować. Tu powinno być napisane, chyba ile tych paczek jest. No nie jest. Albo ja gdzieś po chińsku nie umiem czytać. Ok, w każdym razie mm, no lecimy z koksem. Ciach, ciach. I nie przedłużając, cyk. I zaraz zobaczymy, co tu... A, no właśnie, tu są te karty T R i T G R. E, to są właśnie karty przeznaczone do tych boksów T trzy. Też takie. Niby, niby, niby prestiżowe, a niby nieprestiżowe. Dużo, no właśnie, dużo R-ek będzie pewnie. R K, R K, R K i S R K. Tadam. Także tak to wygląda. dwadzieścia paczuszek. Trzeba się streszczać. O, jest T R K. Kolejna. No i R-ki, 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 S S R K. Ładna, nawet, nawet.
Nożyczki przynajmniej mam dobre teraz, więc nie będę tu się cackał. Nie wiadomo ile z tym karty. O, proszę, Tsunade T G R, ładna. T G R to jest ta klasa wyżej od T R, taka bardziej świecąca, elegancka, ereczka, ereczka, ereczka i S S ereczka. Ok. O, pakował dla mnie B Z trzydzieści cztery. Dziękuję. <laughs> Może ogląda. Chociaż wątpię. Ciach. O, proszę, T R. Ładna? Pewnie, że ładna. Ereczka, ereczka, ereczka i S S R. Sasuke. Czy jak tam niektórzy mówią, Sasuke. Ciach. Jest Naruto. Ereczka, ereczka i S R Neji. No jest trochę w tego, tego. Tych kart. O, Itachi T G R, ładna. Nie wiem, czy mam taką. Nie mam, nie mam wszystkich kolekcji całych. Z tego co pamiętam, to mam chyba całą. O, a, o, proszę bardzo. A właśnie, zapomniałem wam dodać, że to są klasy y, kart, klasa kart A R, ale srebrna. Przeważnie są złote, a tych srebrnych jest tylko dziesięć, dziesięć sztuk. Gdzie mają srebrne wstawki, a nie złote. Także tym one się różnią od tych, od tych kart A R, których jest ogólnie sześćdziesiąt sześć, tyle że są one złote, a tych jest dziesięć i tam są tylko przedstawieni ludzie z Akatsuki, ludzie, potwory, paskudne badasy z Akatsuki i jest ich tylko dziesięć i są one srebrne. Ja mam całą kolekcję ich, także pokażę wam, o, U R ładna, także pokażę wam mm, przy okazji filmiku, w którym będziemy omawiać klasy kart, albo po prostu jak będę wam pokazywał te wszystkie moje zbiory, co ja tam posiadam. Jednak tych kart mam tutaj trzy klasery samych Naruto oczywiście, nie? T R. Także takie A R srebrne znaleźć to jest nieźle w tych właśnie, w tych kartach, w tych, w tym rodzaju boksa, tym T trzy. To jest taki, kurczę, no niezły strzał. <coughs> Chyba nawet wyższy niż O R, bo O R-ów jest ogólnie dużo. T G R. O R-ów jest y, dużo, a tych jest tylko dziesięć. R K. O, U R, ładna. Gaara. Fajna karta. Z tym jego ogoniastym z tyłu. Biju.
Ok. Pain, T G R. Też ładna. Świecąca. Ereczka, ereczka. O, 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 o. O proszę! Kolejna A R K. Ale ta, jak widzicie, już jest złota, widzicie? Dobrze mówię? Ta już jest złota. Zaraz sobie porównamy. Ja pokażę wam, jak to, jak to wygląda, bo ten, bo to jest taki niuansik delikatny. Zobaczcie. Jest karta srebrna i jest karta złota. To jest to, o czym właśnie mówię. Srebrna jest dużo bardziej rzadka. Tych złotych jest sześćdziesiąt sześć w kolekcji, a tych srebrnych jest tylko dziesięć. Pomimo tego, tego, że są dwie postacie z Akatsuki, to jest zero zero cztery, N R A R zero zero cztery, a to jest N R A R zero zero dwa. Ale to są, to są inne numeracje. Widzicie, te karty się od siebie różnią. Także ta złota oczywiście to jest fajny strzał, ale ta srebrna to jest dużo lepszy strzał. Z racji tego, że ich jest po prostu mało. I te złote można spotkać w wielu różnych rozszerzeniach, a te srebrne tylko z tego co wiem te trzy. Także wow. Jedna się trafiła. O, S S R też całkiem, całkiem ładna. Ok. Ale wieje coś u mnie na grubo. O, Kiba. Kiba T R. Ciach. Ciach. O. Może sobie tu je ustawię na tych badaczy, co wszystkich. Co patrzycie na te karty i później mi komentujecie, że o, nie ustawiasz tam, nie widać, co tam wyciągnąłeś. Z kieszeni wyciągasz. Pff. Są tacy, co tam mówią, że z klasera wyciągam, dorzucam, żeby było, żeby był fajniejszy opening. Dlatego nie tnę filmów. E, robię wszystko, że tak powiem, no, no prawie na live'ie, żeby wam pokazać, że wszystkie karty, które wyciągam, to są oczywiście karty, które wyciągam, a nie które kupuję. Bo z tego co wiem, to jest dużo takich tych youtuberów, szczególnie tych zagranicznych, którzy kupują dużo paczek i później tam sobie o, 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 A R, ale jednak złota. Widzicie? Fajna, fajna, ale złota. Czyli już mniej prestiżowa od tych srebrnych. Jest dużo youtuberów, którzy kupują karty. Nie mówię tylko o tych kartach Naruto, ale to przede wszystkim o tych kartach Pokémon. Kupują karty gdzieś na internecie, pojedyncze, jakieś tam prestiżowe, a później świrują. O, ładna T G R Jiraiya. A później świrują na internecie, że oni je wyciągnęli z tam z boksów i robią z tego filmiki, cieszą się i tak dalej, a okazuje się, że jest bullshit.
Sorry za wyrażenie. Czyli po prostu ściemniają, że o takie karty super wyciągnęli i tak dalej, robią wielkie show, a tak naprawdę te karty kupują na internecie, kombinują, tną te filmiki tak, żeby to wyglądało, że oni wyciągają to właśnie z tych paczek pokazywanych. No, u mnie tego nie ma, ja po prostu pokazywałem, jak jest. Jak są gówniane karty, to są gówniane karty, a jak się trafi jakaś fajna znajdźka, no to się wtedy trafi. Także nie robię takich akcji, bo dla mnie to jest no, jakieś bez sensu. No ale wiadomo, lajki, subskrypcje, inne dziwne rzeczy. Oni z tego żyją, także też, o proszę, Deidara, fajny. Więc podbijają sobie oglądalność. Ciach. A ja nie muszę. T R Sasuke. Ereczek dużo, dużo ereczek, dużo ereczek. O, S S R. Tsunade. Ładna. I jeszcze dwie paczuszki zostały. Ciach. Jest Gaara T G R, chyba już był. Albo podobny jest. Ereczka, ereczka, ereczka i S R-eczka. O, może dużo tego. No ale nie ma się co dziwić. To jest w końcu jednak T trzy, więc tam też nie... O, T R. Ładna. Itachi. Ciach, ciach, ciach. S S R. Ładna. To było na tyle. Więcej nie ma. <laughs> Dziękuję, że jesteście. Dziękuję, że oglądaliście. Arigatou gozaimasu. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.